No i witam szanowne grono Bractwa Grymiarza serdecznie w moim pierwszym filmiku na tym właśnie kanale YouTube'owym. Może nie pierwszym, bo już jakieś tam materiały są, są jakieś filmiki ze zlotu, są jakieś podsumowania roku, klipy robione przez, przez pana Sushiego i tak dalej, i tak dalej. Ale pierwszym takim filmiku, w którym ja siedzę i mówię do was tutaj do kamery, nie tak codziennie jak na streamach, tylko właśnie tak o tutaj na YouTubie. No wiecie, że od dłuższego czasu już na streamach mówiłem o tym, że chciałbym zacząć coś nagrywać, że chciałbym coś zacząć działać poza Twitchem, bo jakby wiecie, sama, sama praca na Twitchu, praca, wiecie o co chodzi, praca włożona w to samo streamowanie jest na pewno wymagająca i dużo y, czasu zabiera. E, ale chciałbym, żeby to też gdzieś tam więcej coś było z tego niż tylko sam Twitch, no bo myślę, że to jest taki naturalny, naturalny krok, kolejny naturalny krok dla mnie, żeby coś więcej z tego osiągnąć, że tak powiem. Eee, nagrywam już to czwarty raz bodajże, bo najpierw mi się kamera przegrzała, GoPro, więc zmieniłem na aparat, zadzwonił kurier, teraz wyłączył się ten aparat i nie wiem, za chwilę pewnie coś się jeszcze stanie. Wszechświat mówi: Krzysztof, nie rób tego, chyba to jest taki, wiecie, sygnał, żebym tego właśnie nie robił, ale Krzysztof idzie e, zaparte w swoje, dobra, nie będę mówił w trzeciej osobie, osobie, idę w zaparte po prostu, jestem upartym człowiekiem, więc idę przed siebie. Eee, no. Mm, ale pomyślcie sobie, że kurczę, no ale przecież Krzysztof, możesz yy, pociąć materiał, prawda? Po co? Czemu, co, czemu przestałeś nagrywać ten pierwszy materiał na przykład? No mogę, oczywiście, że mogę, ale chodzi o to, że chciałbym właśnie dla was nagrywać takie materiały bez cięcia raczej. Oczywiście, jeśli będę sobie siadał tutaj i do was mówił, no to właśnie takie materiały bez cięcia wolałbym robić, bo wydaje mi się one bardziej po prostu autentyczne niż takie, które gdzieś tam są pocięte na ileś segmentów. To oczywiście zależnie od tego, od osoby, od tego, jaki jest, jaka jest tematyka i tak dalej. Jeśli ktoś przygotowuje jakiś konkretny materiał, no to oczywiście łatwiej jest go pociąć, przygotować jakieś konkretne segmenty i gdzieś tam o tych segmentach mówić. I tyle. A ja mam koncepcję, że siadam i sobie rozmawiam na jakiś tam temat. E, o czym będziemy ogólnie, o czym będą te filmiki, co będziemy tutaj robić, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Na razie pierwszy filmik, czyli ten, który widzicie, to będzie taki typowy filmik, ostatnie moje trzydzieści dni zakupowe, jeśli chodzi o gry komputerowe, ale się zrymowało, patrzcie. E, no, więc przejrzymy sobie ostatnie, z ostatnich trzydziestu dni zakupy. Tak właściwie chciałbym robić miesięczne podsumowanie zakupów, Ale na przykład mam też zakupy tu z wczoraj, a wczoraj był pierwszy, dzisiaj jest drugi. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać. No, ale no nieważne. Po prostu e, zaliczam to jeszcze do września, wczorajsze zakupy. Może będę sobie robił ostatnie trzydzieści dni, może whatever. Wiecie, o co chodzi. Ostatnie po prostu zakupy, które mi się tam gdzieś udało kupić, zrobić. E, dobra, myślę, że możemy sobie zacząć, nie ma co przedłużać, nie ma co przeciągać. E, nie ma tutaj nie wiadomo jakich tytułów tak naprawdę. Jest kilka fajnych perełek, że tak powiem, które chciałem sobie gdzieś tam dołączyć do kolekcji, czy to z racji tego, że e, no albo już je mam na przykład cyfrowo, a chciałbym je mieć w pudełku, albo po prostu jestem ciekawy konkretnego tytułu. No, o każdym coś wam tam opowiem, o każdym, każdy wam pokażę. No to pierwszy tytuł, który wlatuje, że tak powiem, na ogień, to jest Super Ghouls and Ghosts, czyli kontynuacja, e, kontynuacja, remaster, remake? Chyba po prostu reedycja na S N E S-a w wersji S N E S-a. E, Ghosts and, Ghouls and Ghost. Nie jestem pewny, ale przeszliśmy oryginał na N E S-ie na streamkach. No całkiem trudna gierka, ale nie aż tak jak myślałem. Myślałem, że będzie trochę gorzej. Już słyszałem, że ta wersja jest trudniejsza, więc zobaczymy. Będziemy oczywiście ją ogrywać też na streamie, także jak coś, to link na pewno będziecie mieli tutaj, no, gdzieś tam na dole, czy gdziekolwiek na, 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 pod filmikiem. E, no i co? Stan giereczki nie jest jakiś nie wiadomo jak oszałamiający, jest le-, leciutko pożółknięty kar-, kartridż, ale była cena bardzo atrakcyjna, od pana chyba z Francji, jeśli się nie mylę, paczuszka do mnie dotarła. E, nie zbieram gier N E S-a, S N E S-a w pudełkach z racji tego, że one są kartonowe i ceny tych gier są bardzo duże z reguły, nie wiadomo, nie wszystkie, ale z reguły są bardzo duże, a te kartony nie dość, że z reguły mają słaby stan, to jeszcze e, po prostu szybko niszczeją. Także pierwsza giereczka do kolekcji dołączona. Co mamy dalej? Mamy dalej Star Wars The Force Awakens, czyli Lego The Star Wars The Force Awakens, tak właściwie. Prezent od pana Eryczka, czyli jednego z naszych kochanych widzów. Pozdrawiam Eryk, pozdrawiam Rega, a k a pan Nachpochybel. Dostałem to w prezencie z racji tego, że pan Eryczek, z tego co się orientuję, zakupił to dla siostrzeńca, chrześniaka, i ale okazało się, że on nie ma Xboxa, tylko ma P S cztery bodajże. Także to dostałem w prezencie. Może sobie za jakiś czas przejdziemy z Justyną w koopie, chociaż nie jestem wielkim fanem gier Lego. To myślę, że może w koopie sobie kiedyś do tego przysiądziemy z Justyną, jak najbardziej. Co mamy dalej? Mamy dalej Iron Harvest Complete Edition, też na Xboxa, kolejna gierka na Xboxa, na Xboxa Series X dokładnie. Eee, co tu dużo mogę powiedzieć? Mam tą grę cyfrowo, wziąłem ją w pudełeczku z racji tego, że była bardzo duża promocja na to, tam chyba czterdzieści coś złotych wyszło razem z wysyłką. Więc naprawdę spoko. Jest to wersja Complete Edition, więc pod, y, posiada podstawową wersję gry plus jakieś tam dodatki. E, co to dokładnie jest? E, Oraz dodatki Rus, Rusviet Revolution i Operation Eagle. E, tak. Nie grałem jeszcze w tą grę, słyszałem mieszane opinie, jednym się podoba, drugim się nie podoba. Mi się na pewno podoba sama koncepcja e, jakby tego setupu, czyli to tysiąc dziewięćset dwadzieścia plus, tak? Czyli ten taki fanfic bodajże tej alternatywnej, yy, alternatywnej wersji pierwszej wojny światowej bodajże, gdzie no są mechy po prostu. <laughs> To ciek- brzmi ciekawie. Kiedyś na pewno sobie sprawdzę. Kolejna gierka, drodzy Państwo, yy, też na Xboxa, Zieloni na kolanach oczywiście, yy, pamiętajmy yy, o tym, nie, nie, nie możemy o tym zapominać. A jest to konkretnie Moving Out dwa, yy, druga część serii od S M G pod patronatem Team siedemnaście. No i co tu dużo mogę powiedzieć? Kolejna część Moving Outa, pierwszą część przeszliśmy już z moją żoną, przeszliśmy też Overcookeda jedynkę i dwójkę, jedynkę nawet żeśmy wymaksowali. Dwójeczkę, jak tylko się pojawiło, że będzie premiera, to stwierdziłem, że na pewno kupujemy i ogrywamy. No i ogrywamy. I powiem Wam, że jest przyjemna, w koopie się gra w to cudnie. Ja mam nadzieję, że się nagrywa materiał. Jak nie, no to już nie wiem, chyba po prostu się poddam. Eee, no. Gramy w koopie, jest dużo trudniej niż w pierwszej części, to na pewno. E, ale jest też bardziej pomysłowo, jest dużo fajnych rozwiązań, jest, nie, nie ma tylko wyprowadzek, ale są też wprowadzki na przykład, że trzeba jakieś rzeczy wnieść i tak dalej. E, fajna giereczka, jeśli szukacie czegoś na koopa, na koopa od dwóch do czterech osób, a też graliśmy w cztery osoby, w to jest niezły chaos wtedy na ekranie, to polecam. Bardzo, bardzo fajna giereczka. No i co, drodzy Państwo, lecimy dalej. Wojna na północy, Władca Pierścieni. E, posiadam tą gierkę na Steamie. Mm, ona już została wycofana ze sprzedaży, jeśli chodzi o właśnie cyfrową, cyfrową dystrybucję. E, na Steamie już tego nie kupicie. Są jakieś tam kody oczywiście na jakichś tam stronach i tak dalej, bla bla bla, ale to one kosztują grube pieniądze. Za to zapłaciłem czterdzieści złotych. Zapytacie dlaczego? Krzysztof, przecież masz już tą grę, tak? No tak wiecie, jak to bywa w, kolekcjoner- w kolekcjonowaniu gierek. Chciałem ją mieć w pudełku. Mam sentyment do wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale wziąłem ją tylko i wyłącznie dlatego, że w niej można zagrać właśnie w koopa na podzielonym ekranie. A niestety w wersji na Steamie tego nie ma po prostu. E, oczywiście giereczka jest kompletna. Tutaj e, ceksowe, ceksowe paragony. Co muszę powiedzieć? Lubię Cexa, bo czasem można wyrwać fajne naprawdę okazje u nich, ale nienawidzę ich tych cholernych naklejek. Tu zawsze jest naklejeczka z ceną i tu zawsze jest coś takiego. To jest papierowa obwoluta. Nie da się tego odkleić już bez uszkodzenia tego.
Więc Ceks, jeśli to oglądacie, przestańcie naklejać tak naklejki, nie wiem, jakaś albo waluta dodatkowa yy, i na to naklejki, albo do środka, cokolwiek, po prostu nie róbcie tego tak, bo ja wiem, że ten sklep nie skupia się na sprzedawaniu gier kolekcjonerom, to raczej jest taki wielki spęd po prostu skupowanie wielkich ilości gier i sprzedawanie wielkich ilości gier, ale czasem naprawdę można fajne okazje wyrwać, a jak mam się męczyć z tymi naklejkami cholernymi, jeszcze tym bardziej na papierowych pudełkach, to jest po prostu ciężar. Och, dobra, lecimy dalej. Star... Giereczka zakupiona od pana Miyagiego. Pozdrawiam serdecznie pana Miyagiego, jednego z członków Galaktyki Retro. Galaktyka Retro też na pewno będzie link tutaj załączony pod, yy, pod filmikiem. Galaktyka Retro to jest taka grupa na Twitchu, która sobie streamuje właśnie głównie gry retro. Nie tylko oczywiście, bo nie jesteśmy prostolinijnymi człowiekami, prostolinijnymi ludźmi. Streamujemy wszystko, ale głównie skupiamy się na tym retro. No i właśnie od niego jest ta giereczka Star Wars Rogue Squadron trzy D. Eee, zagrywałem się w tę grę za dzieciaka bardzo dużo, uwielbiam ją. W ogóle lubię takie symulatory latania typowo. Eee, jest naprawdę to świetna gierka. Mam oczywiście joystick, eee, więc będę ogrywał to na streamie na joysticku. Niestety jest bez instrukcji. Z tego, co mówił pan Miyagi, nie sprawdzałem tego, zaufałem. Jest to po prostu wydanie bez e, instrukcji, ale nieważne, bo cena i tak była, tak, cena była naprawdę niziutka za to, więc jeszcze raz dziękuję panie Miyagi. Bardzo fajny kąsek, ogólnie stan jest idealny. Dobra, lecimy dalej. Drodzy Państwo, kolejna gierka na Xboxa. Szok, niedowierzanie. Na Xboxa nie ma gier przecież. A człowiek tyle gier na Xboxa zakupił w jednym miesiącu, to niemożliwe. E, Titan Quest e, na konsolę Xbox One. Oczywiście działa na Series X. E, dlaczego zapytacie, kupiłem tą giereczkę? Przeszedłem już wiele razy ją na, na pececie. Mam ją na pececie, przeszedłem ją, mam dodatki na pececie, tak dalej, tak dalej. Ale na pececie nie da się grać właśnie w tego wspomnianego już wcześniej Couch Co-opa. Dużo gierek ogólnie z dzisiejszych pozycji będzie właśnie koopowych. No i tutaj można właśnie, dodali jakiś czas temu ten tryb, bo wiedziałem, że gierka wyszła na konsolę, ale nie wiedziałem, że ma tryb kooperacji na jednym ekranie. I ma. Więc jaram się przejść sobie takiego Titan Questa z kimś na kanapie w dwie osoby. No i jesteśmy. No niestety nie uda się najwidoczniej bez cięcia. Znowu mi kamera z jakiegoś powodu się wyłączyła, a piąty raz tego wszystkiego nie będę nagrywał, więc jednak będzie cięcie. No cóż, takie jest magia YouTube'a. No, ale wracając do tematu. Nigdy w to nie grałem. Gierka oczywiście kompletna, dwadzieścia złotych e, kosztowała bodajże. Pudełeczko jest łamane, ale to nic. Pudełko zawsze można wymienić, będzie jakaś FIFA w zestawie gdzieś kiedyś, to sobie po prostu wymienię.
Pudełko pęknięte dla mnie nie jest problemem. To można naprawdę tanio wymienić na Allegro, nawet są chyba takie pudełka zastępcze, więc łatwo też sobie znaleźć i kupić. Fajne. Powiem wam, że odpaliliśmy na streamie, bo nie wiem, czy dokończyłem, czy nie. Zobacz, będę ciął, to będę wiedział, gdzie tam się trzeba do, do, dociąć. E, odpaliliśmy na streamie, wygląda zacnie. Tyle powiem. Wiadomo, wygląda low budget. Może nie aż tak bardzo low budget, ale jest okej. Wydaje mi się, że to będzie fun gierka, jeśli się nie będzie spocona, nie będzie trudna w którymś momencie, po prostu nie, nie zrobi na nas potężnego kupsztala w, w, w postaci poziomu trudności. Myślę, że się będziemy bawić świetnie. Dobra, next giereczka, drodzy Państwo, w końcu coś od niebieskich. No i nie byle coś, bo mamy tutaj Gran Turismo sześć, The Real Driving Simulator Anniversary Edition. Tu zakup właśnie z wczorajszej giełdy, od naszego takiego zaznajomionego, zaznajomionego, fajnego sprzedawcy, który pojawia się bardzo często na giełdzie. Pozdrawiam, Hubert. Jeśli kiedyś to będziesz oglądał, to pozdrowionka dla Ciebie. E, no, nie mam tej gierki. E, to jest wydanie Anniversary. Jeszcze nie sprawdzałem, czy działa ten kodzik, który tutaj jest, bo kodzik na, na ten Anniversary Edition Content to jest tam milion kredytów w grze, dwadzieścia dodatkowych samochodów. Pewno kod jest zużyty, ale to nieważne. Ładne wydanie, ładny steelbook. Wszystkie przeciwności losu przeciwko mnie. Po prostu. Nie wiem, no wszechświat krzyczy: Krzysztof, nie rób tego. Nie rób! Ale ja to robię. Uparłem się. Już teraz widzę, widzę w tym jakiś znak. Widzę w tym jakiś znak, że wszystko krzyczy nie, to ja <laughs> wtedy idę totalnie w drugą stronę. Jak wszystko idzie na mnie i mówi nie, to ja idę właśnie w tamtą stronę. No, kontynuując, Gran Turismo sześć nie miałem w kolekcji, więc dorzucamy. Stan idealny, pozdrowienia dla pana Huberta. Tak jak mówiłem, płyta jest w napędzie, więc nie było jej tu. No ale, <laughs> no i właśnie, muszę wspomnieć o bardzo ciekawej rzeczy. Wczoraj y, odpaliłem instalację o godzinie chyba dziewiętnastej. Skończyła się chyba około dwudziestej trzeciej. To jest prawdziwa moc, że tak powiem. No, ale kolejna giereczka do kolekcji. Yy, proszę Państwa, tym razem zszokuję Wasz Xbox trzysta sześćdziesiąt. Też zakup od pana Huberta. Anarchy Reigns. Giereczka od panów Platinum Games, czyli tych samych, co zrobili, e, co zrobili e, Bayonettę. E, nie grałem nigdy w to, jestem bardzo ciekawy, lubię gry od panów Platinum Games, także zobaczymy, jak to wygląda. Grałem w to chwilę kiedyś na P S trzy, bardzo byłem miło zaskoczony. Zobaczymy, jak to wygląda i działa na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Oczywiście giereczka kompletna, e, z instrukcją, z wszystkim, co trzeba. Jest Limited Edition. A czym jest Limited Edition?
Uuu, okej. Includes exclusive downloadable content. Bayonetta is playable character. Two extra multiplayer modes. Okej, czyli można zagrać Bayonettą. Okej, fajnie, spoko. Faj, fajny, fajny motyw. Kolejna, drodzy Państwo, gierka na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. No to tak. Kolejna giereczka, Turok. Znowu się kamera wyłączyła. Nie przejmujmy się tym. Kamera, mam cię na oku, rozumiesz? Kolejna giereczka, Turok na Xboxa trzysta sześćdziesiąt właśnie. Nigdy w tą grę nie grałem. Jestem w sumie ciekawy, ja wiem, że to ta era właśnie e, siódmej generacji e, była taka, jaka była i niektóre gry miały być, wiecie, przeskokiem, przełomem, czymś nowym w danej serii. No wiem, że tutaj się to nie udało, trochę gdzieś tam widziałem opinii na necie i tak dalej, ale ja lubię, ja lubię takie średnie gierki. Ja lubię takie średnie gierki, nie wszystko musi być, wiecie, triple A, nie wszystko musi być najlepsze, nie wszystko musi mieć super wysoki budżet. Niektóre gry wystarczy, po prostu dają fun. Miejmy nadzieję, że to będzie jedna z tych gier, więc zobaczymy. E, dobra, tu już mam tylko gry pecetowe, cztery bodajże, tak, cztery dokładnie. E, no. Więc lecimy sobie z tematem. To są gry pokroju pięć złotych. Wie, wiecie, pan na straganie, to właśnie też z wczorajszej giełdy. Pan na straganie ma, dobra, ile za to piątka? Okej, no to biorę. Co tu mamy? Dracula trzy. Przeszliśmy w pierwsze dwie części na streamie. Draculę trzy posiadam w wersji cyfrowej, ale żeby postawić sobie na półeczce, to wziąłem też oczywiście w pudełku. Oczywiście wydanie kompletne. Adventure Collection. Eee... Aha, okej. Dobra, czyli to jest jakaś tam po prostu, jakaś tam po prostu kolekcja adventure, czyli jakieś po prostu przygodówki. No ale tutaj mamy Draculę trzy. Na pewno będę ogrywał na streamie, bo ogrywałem dwie pierwsze, chociaż wiem, że one tam się ze sobą jakoś też tak bardzo nie łączą, ale na pewno sobie kiedyś tam to serię dokończymy. Co tutaj mamy dalej? Neverwinter Nights. Zafoliowane. Co prawda ta folia jest już taka lekko odchodząca, ale zafoliowany. Nówka folia nieodpakowana oryginalnie. Także spoczko. Po angielsku co prawda, ale to nic. Kosztowało to pięć złotych, także nie ma co narzekać. Nie mam na półce, więc chętnie sobie na tę półeczkę wrzucę. No i oczywiście, no, jak jest zafoliowane, to można założyć, że jest też kompletne, prawda? Planescape Torment, czyli klasyczny R P G od Black Isle i Interplayu. No i to jest wspaniała giereczka, też pięć złotych, oczywiście kompletna. O, właśnie płytka wypadła, elegancko.
Aha. No stan tych płyt nie jest najlepszy, jeszcze nie sprawdzałem, czy działają, ale myślę, że będzie ok. To są, wiecie, stare pecetowe giereczki. Myślę, że jak najbardziej będzie to trybiło. No i oczywiście ekstra klasyka, najwyższa jakość, polska wersja językowa. Perfekto. No i ostatnia, drodzy Państwo, pozycja z zakupowych gierek wrześniowych to jest Delta Force Extreme. Co się okazało niestety, że posiadam już tą grę, więc będę coś musiał z tym zrobić. Oczywiście kompletne, jest instrukcja, jest płyta, jest płyta, jest instrukcja, wszystko jest w zestawie. Nie grałem nigdy w tą część, akurat uwielbiam Delta Force, uwielbiam. Pierwsze dwie części za dzieciaka, o, tłukłem jak głupi. W demo pierwszej części to pamiętam, że grałem chyba, nie wiem, tysiąc godzin po prostu, bo tam można było biegać po tej pustyni pierwszej i ona była bez, bezkresna po prostu, tam można było biec i biec i to się nie kończyło. <laughs> Wiadomo, że tam nic nie było, nie? Ale za dzieciaka, wiecie, wyobraźnia działała. E, no i mam mocny sentyment do pierwszych dwóch części. Tego nie grałem, grałem też w, w jakieś tam jeszcze inne części, na pewno Black Hawk Down i tak dalej, ale w to akurat nie grałem. Na pewno będę to ogrywał na streamie, ale na pewno najpierw jeszcze przed tym jed, jed, dwójeczkę, przepraszam, bo jedynkę już żeśmy e, ograli. No. No i to wszystko. Miejmy nadzieję, że zaraz nie urwie kamery e, i że no, że jakoś ten materiał będzie wyglądał, brzmiał, cokolwiek. Zobaczymy, to jest pierwszy materiał tego typu. Będę się starał raz na miesiąc faktycznie nagrywać takie zestawienie, co mi się udało przez ten miesiąc zakupić. Eee, no nie ma tutaj nic drugiego. Najdroższy jest ten Ghosts and Goblins, reszta to są gry raczej takie za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych. Eee, raczej nic takiego wielkiego. O, co wam jeszcze mogę powiedzieć? Razem z tym, bo to zakupiłem dzięki wam, tak właściwie na, na kanale udało się zebrać cel na, na donate, yy, żeby to ograć, znaczy żeby to zakupić. No i też udało się oczywiście zebrać troszeczkę więcej niż to, więc jeden z donatujących, pan Paweł, pozdrawiam serdecznie, wrzucił sporo więcej, więc zamówiłem sobie jeszcze do tego ActRaisera dwójeczkę na właśnie też konsolę S N E S, ale niestety przyszedł uszkodzony, był glitch na obrazie. Pan z Niemiec twierdził, że u niego wszystko działa, ja na pewno spaliłem to na jakimś nieoryginalnym sprzęcie, że kombinuję i tak dalej, no ale na szczęście mamy, mamy e, coś takiego jak ochrona kupującego na eBayu, więc musiał przyjąć zwrot. Miejmy nadzieję, że będzie to, wiecie, proces łatwy i fajnie odzyskam pieniądze i nie będę się musiał z nim kłócić, ale płaciłem też w razie co PayPalem, więc w razie co jeszcze mogę zgłosić w PayPalu. Damy radę. Ogólnie gra już została do niego odesłana, z tego co sprawdzałem tracking dzisiaj, to e, dotarła, ale nie odebrał, została zmagazynowana w jakimś tam punkcie do odbioru. Także zobaczymy. No.
Tak to wygląda, tak wygląda miesiąc zakupowy gier u mnie. Różnie to bywa, to nie tak, to jest sporo gierek właściwie, ale różnie to bywa. Są miesiące, że nic nie kupuję, bo po prostu nic akurat nigdzie nie jestem, nie mam okazji po prostu wejść do jakiegoś sklepu, zobaczyć, wiecie, e, zobaczyć po prostu jakiś tam okazji, czy, czy, czy złapać czegoś. Zależy. Wszystko zależy po prostu od miesiąca, także no. E, to co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobał ten materiał. E, co będzie się jeszcze więcej pojawiać tutaj na YouTubie? No chciałbym na pewno coś więcej nagrywać, chciałbym, chciałbym troszeczkę tutaj ten kanał e, poruszyć, zobaczymy jak to wyjdzie. Ja wiem, że pierwsze materiały, pewnie przez pierwszy rok będę wrzucał, to będzie oglądalność bliska zeru, ale tak to wygląda po prostu. Dopóki się nie zbuduje jakiegoś tam, jakiegoś tam, wiecie, wizerunku, jakieś tam, jakiegoś tam zamysłu kanału, no to tak to będzie wyglądało. Myślę, że będziemy się tutaj spotykać też, żeby pogadać o gierkach. Na streamach, wiecie, jak to wygląda, że co, co niedzielę, czy tam co dwie niedziele, co trzy niedziele robimy sobie takiego nerd talka, żeby pogadać o czymś. To myślę, że tutaj też możemy sobie, mogę sobie ja usiąść po prostu i na przykład jakiś temat wrzucić na tapet i o nim porozmawiać, typu, nie wiem, nowa konsola Sony, PlayStation Portal albo cokolwiek innego. Po prostu usiąść, pogadać, wygadać się czasami, bo bywa na streamach tak, że wiecie, wy przychodzicie co pół godziny i każdy z was się pyta, a Krzychu, widziałeś to? No i ja mówię, że no tak, tak, tak i rozmawiamy. No i tak co pół godziny, ale taki materiał, wiecie, skumule, kumulujący jakąś tam, jakiś tam temat, czy jakiś tam wątek w jedno, myślę, żeby były, byłby spoko. No to co? Jak to mówią y, znani, duzi youtuberzy, zostawcie łapkę tam w dół, do góry, czy co tam, dajcie lajka, czy tam dislike'a, co tam chcecie, subskrypcję możecie zabrać, dać. Y, dajcie wszystko po prostu, ja, ja to wszystko wezmę albo nie wezmę, co, co tam chcecie po prostu, zróbcie y, co chcecie. Dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Buziaczki dla was, seksowne gnojki.
Nice.